Dzisiaj taka aktualizacja. Zbiorniczek już tutaj jest wykrystalizowany. Prezentuje się następująco. Zmieniłem tą deszczownię na taką zwykłą, na taki zwykły wylot, troszkę niżej. W tym momencie ten ruch tafli wody nie jest taki mocny, ten prąd nie jest taki mocny, nie? No i zamontowałem tutaj jednak grzałkę. Na 27,5 stopnia jest ustawiona. I też jej tutaj nie widać. A będzie temperatura optymalna dla bojownika. Jednak tutaj trochę spadło na 23, także wolę go tutaj nie męczyć, chcę, żeby miał jak najlepsze warunki. A tutaj bojowniczek już sobie czeka na aklimatyzację i na wpuszczenie. No i bojowniczek już wpuszczony po aklimatyzacji. Woda 27 stopni. Także